Yo, siemane... Spadaj, babo. Yo, siemaneczko, siemaneczko, ja się z wami witam <clears throat> w pierwszym odcinku <clears throat> shit serii Zagrajmy w Minecraft na... Nie, zagrajmy w Minecraft w Skywars, o, dzisiaj w Skywars sobie pogramy. Na serwerze jasmc, znaczy jasmc.pl. To jest serwer Jasia Dąbrowskiego i IP w opisie. Uuu! Dobra, texture pack. Dobra, aha. Tutaj. Skywarsy. Oła. Ej, co za VIP jakiś pewnie. Dobra, tutaj szybko. O, dobra, jesteśmy. Postaram się wygrać chociażby jedną arenkę. Odcinek będzie taki krótki, tak góra 8 minut, myślę. Się postaram zrobić. Skrzynki, dobra. Ło, Diamond Sword. Tutaj są jedne z lepszych, według mnie przynajmniej, Skywarsów, bo tutaj są w ogóle Diamond Swordy. Oj, diamondowa zbroja może być. O, ale mi się trafiło. Kto to? Szybko, szybko ubierać się. Dobra. Wolol. What the fuck, what the fuck, what the fuck? Spadaj, typie. O, perełkę ma. Nice. O, jeszcze tych. No, musimy sobie coś zjeść szybko. Regeneration. O, ale koleś miał rzeczy. Dobra, idziemy na środek. Może do tamtego? Nie, dobra, na środek. Dobra. To, o, Strange. O, już nie żyją. Dobra, Diamond Helmet. Strzały jakieś. Mamy jakieś strzały, więc ich pojedziemy zaraz z łuku. O, speed. Oto na speeda, diamondowe buty, jeszcze strzał. Co za noob. Zastanawiam się, po co tutaj są te butelki z expem, jak to... O, power 1. Jak tutaj i tak nie ma enchantu nigdzie. Jeszcze tylko ja i jakiś Goldman. Gdzie on jest? Teraz pytanie, gdzie on jest? Na ile to? 3 minuty. A! Chyba jest na mojej wyspie. A nie, tam jest, dobra, idiota. Ja se Strange'a piję. Niepotrzebnie. Chociaż z łuku to też coś tam daje jednak. W końcu. 19 level, a tutaj nie ma enchantu, kurde. O! Ender Perła! Już nie żyje. Już nie żyje.
Wygraliśmy pierwszą arenkę! Woo! Woo! Wygrałem, wygrałem. Dobra. Idziemy na kolejną arenkę. A, to nie tam, to tam. Admin, ranking. Aha, tam. Głupi kompas. O. Wow. To by się przydało, ale... O, starczy nam. Ale jaja. Ale nie. Będziemy grali bez tego czegoś. Damy radę. Damy radę. Damy radę. Dobra, zagramy jeszcze tą jedną arenkę i skończymy odcineczek. Dobra, tam bierzemy tego. Ile zostało nam tokenów? 17 coinsów. Dobra. Bierzemy rzeczy ze skrzynki i ciśniemy na spawna od razu. O, enchantowane, tylko na co? Na C, na 35 coins. Ninja. No jak? Ninja! Z czarną bluzką. Ale gówna. Ja. Ej, dobra, idziemy od razu na spawna. Tam jest enchant! Dobra. To spoko, to od razu sobie bierzemy. No nie, no same gówna. Really? O, dobra, Diamond Sword. A to ich ojedziemy wszystkich. Tu, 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 tu. Sharpness jest. Robimy byle co, bo nie ma czasu. Protection. Protection and breaking. Projectile. Zawsze mi na spodnie się trafia jak gówno. Dobra. Pojedziemy tych nobów. A! Mocne. Łuk, łuk. Strzały, ale łuku nie ma. O, jest. Dobra. Spadaj, frajerze. O, koleś.
Pff, co za gościu. Idioci. Myśleli, że mnie, wielkiego Juliusza, pokonają. Chyba śnią. Power. Gdzie tam ten koleś? Tam jest! Z łuku go! Yeah! Druga arena wygrana! Woo! Ale koksimy w to. Bez jaj. Dobra. To byłby na dzisiaj już koniec. Cześć, bye i do zobaczenia.